Ja nie pamiętam nic, bo usłyszałam wybuch. Proszę zobaczyć moje ręce i znalazłam się w szpitalu. Tu są przekręty.
Choć Violetta K. czuje się niewinna, dziś Sąd Okręgowy w Poznaniu uznał ją za winną nieumyślnego spowodowania pożaru kamienicy przy ulicy Mickiewicza w Nowym Tomyślu. Ogień strawił budynek piętnastego lutego minionego roku. Dwóch mężczyzn próbowało ratować się przed płomieniami, skacząc z okien. Jeden z nich po upadku z około dziesięciu metrów zmarł w szpitalu. Przyczyną zapruszenia ognia były otwarte drzwiczki pieca kaflowego w mieszkaniu Violetty K.
I z tego pieca, jak wynika z opinii, było to jedyne źródło ognia, które spowodowało ten pożar, nie żadne zapruszenie instalacji elektrycznej, nie zatkanie komina, tylko to, że w pobliżu tego pieca kaflowego stała pani kanapa, na którą spadły iskry, spowodowały zapalenie się kanapy.
Violetta K. utrzymuje, że nic z pożaru nie pamięta. Zarzeka się też, że w piecu nie paliła ani w dzień zapruszenia ognia, ani dzień wcześniej.
I ja zostałam wrobiona. Po prostu ja usłyszałam huk, bo był przeciąg i proszę zobaczyć moje ręce. Tu aż tego, ja tylko widziałam ciemność i po prostu zobaczyłam y, gwiazdki, a dalej nic nie pamiętam.
Obrońcy Violetty K. nie było dzisiaj na ogłoszeniu wyroku. Kobieta została skazana na rok więzienia w zawieszeniu na dwa lata. Dodatkowo będzie musiała zapłacić łącznie siedemdziesiąt tysięcy złotych odszkodowania na rzecz pokrzywdzonych w wyniku pożaru. Prokurator Karol Talaga jest usatysfakcjonowany wyrokiem.
Sąd w stu procentach podzielił nasze zapatrywania zarówno co do popełnienia przez panią zarzuconego jej czynu, jak i co do wymiaru kary.
Wyrok nie jest jeszcze prawomocny. Violetta K. nie wie jednak, czy złoży apelację. Mówi, że nie ma już siły i jest zmęczona. Jakub Pięta, Puls Dnia.